Teatrzyk Zielona Gęś ma zaszczyt przedstawić sztukę pod tytułem Śmierć Juliusza Cezara. Występują panowie Juliusz Cezar, rzymski generał i literat, Brutus <laughs> i spiskowcy. Juliusz Cezar, pomimo ostrzeżeń żony, wchodzi do Senatu. Brutus szuka sztyletu.
I ty przeciwko mnie, Brutusie?
Ależ naturalnie! Nie mogąc znaleźć sztyletu, wyciąga rocznik tygodnika Szpilki i czyta na głos wiersze i prozę. Juliusz Cezar umiera automatycznie. Spiskowcy wychodzą powoli.